Cześć, tu Mateusz Grzeszczuk, a Podróż bez Paszportu to podcast i społeczność słuchaczy, którzy chcą o świecie wiedzieć więcej. Audycja o geopolityce, podróżach, historii, o stosunkach międzynarodowych. Jeżeli podoba Ci się to, co robię, możesz mnie wesprzeć dobrowolną wpłatą na serwisie patronite kropka pl ukośnik podróż bez paszportu. Serdecznie za to dziękuję, bo właśnie dzięki temu mam szansę rozwijać to miejsce. Obserwuj, polub i udostępniaj dalej. Zapinamy pasy, czas na kolejny odcinek podróży. Dzień dobry wszystkim słuchaczom. Dzisiaj kolejne echo spotkania Merkel-Morawiecki w Warszawie. Moim gościem jest pan doktor Mateusz Wiliński z Polskiego Towarzystwa Geostrategicznego, wiceprezes do spraw studiów zachodnich. Dzień dobry panie doktorze i dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Dzień dobry panie redaktorze, dziękuję za kolejne zaproszenie.
Panie doktorze, Merkel przyjechała do Warszawy. Mówi też, że Angela Merkel osieroci Europę. Wszyscy zastanawiają się, co właściwie przyniesie przyszłość, kto poradzi sobie z tym nowym przewodnictwem w Europie. Pani Merkel chyba też przyjechała, żeby się pożegnać, żeby podsumować te różne relacje polsko-niemieckie, chyba o różnej temperaturze.
Warto podkreślenia jest to, że wizyta kanclerz Merkel rozpoczęła się od złożenia wieńca na płycie grobu nieznanego żołnierza, co jest oczywiście też jasnym sygnałem, że Niemcy rozumieją to, w jakim kontekście są, czy są, czy mogą co najmniej być postrzegani w Polsce. Zresztą ten kontekst jest podkreślany na przykład w komunikacji, dosyć często ostatnim czasem w komunikacji w mediach społecznościowych przez ambasadę R F N, co jak myślę też jest próbą pokazania czy kreowania takiego wizerunku Niemców jako państwa świadomego swoich win wobec Polski i Polaków. Wizyta rzeczywiście kurtuazyjna, ale nie powiedziałbym, że poprzez to wizyta bez znaczenia, bo z jednej strony Angela Merkel swoją obecnością w Warszawie wysłała jasny sygnał, że relacje polsko-niemieckie są istotne, nie tylko są istotne dla tych dwóch państw, ale są istotne również dla stabilizacji Europy i to moim zdaniem jest bardzo cenne. No ale też w czasie tej, tej wizyty były poruszane przez premiera i gościa z Niemiec tematy związane z bieżącą sytuacją w Europie, z wyzwaniami, przed którymi stoją państwa członkowskie Unii Europejskiej i co myślę dla nas niezwykle istotne, również z sytuacją aktualną na polskiej granicy wschodniej, na odcinku polsko-białoruskim, z uchodźcami, o której bardzo głośno przecież jest i w naszych mediach ale też, jak widać, pozostałe państwa członkowskie, nasi najbliżsi zachodni sąsiedzi też się interesują nią i też ją przyglądają się i oceniają ją krytycznie, więc w mojej ocenie bardzo ważna wizyta. Jeżeli moglibyśmy tak powiedzieć, to chyba należy się cieszyć, że do niej doszło, bo to nie tylko okazja dla pani kanclerz, żeby się z nami pożegnać jako państwem, no ale też sygnał, jak myślę, i dla pozostałych państw członkowskich Unii Europejskiej, ale też pewnie dla jej następcy czy następczyni na urzędzie, żeby o relacjach dobre, żeby o dobre relacje z Polską po prostu zabiegać, choć sama przyznała, że nie zawsze jest to, no jak to w stosunkach międzynarodowych, nie zawsze jest to łatwe i trzeba dyskutować również o tych trudnych sprawach, tam gdzie mamy jako państwa różne zdania, ale właśnie rozmawiać, dyskutować, szukać porozumienia.
Mhm. Z tego co wiem, to wszyscy traktowali wizytę Merkel jako klasyczną wizytę pożegnalną. Pewnie podsumowano wszystkie różne aspekty naszych relacji. Atmosfera chyba była dosyć dobra, było to przyjazne spotkanie. Panie doktorze, co mogła powiedzieć kanclerz na pożegnanie dla pana premiera?
Myślę, że w tym wystąpieniu w czasie konferencji prasowej rzeczywiście padły bardzo ważne słowa, ponieważ kanclerz podkreślała to, że stosunki polsko-niemieckie były dla niej bardzo ważne i są generalnie ważne dla sytuacji w Europie i podkreślała, że niezależnie od składu rządu, od tego, jakie partie go tworzyły, cały czas to zainteresowanie i ta relacja była utrzymywana. Zresztą powiedziała bardzo istotne słowa moim zdaniem, bo wydawałoby się, że w czasie tak, takiej wizyty niekoniecznie trzeba czynić uwagi na temat obronności, ale mówiła o tym, że stosunki polsko-niemieckie są niezwykle ważnym czynnikiem pokoju w Europie i bezpieczeństwa generalnie. No, ale też mówiła o tym, że Polska, że Niemcy mogą brać przykład z Polski, gdy idzie o inwestycje, o inwestycje w obronność. Więc, więc widać, usłyszeliśmy takie hasła, które były, były istotne też nawiązując do tego, co już przed momentem powiedziałem, mówiła o tym, że działania strony białoruskiej na granicy są takim elementem wojny hybrydowej, czy mogą mieć charakter pewnych działań hybrydowych, co moim zdaniem też jest bardzo, bardzo ważne, bo przecież pamiętamy Angelę Merkel jako tego polityka europejskiego, który był, jeżeli można tak powiedzieć, sprawcą tej fali migracyjnej dwa tysiące piętnaście czy dwa tysiące piętnaście plus. Dzisiaj Angela Merkel wskazuje na to, że zachowania strony białoruskiej jednak są wyraźnym narzędziem nacisku i próbą destabilizacji sytuacji w Polsce, więc bardzo trzeźwa ocena i myślę, że, że nasz rząd przyjął te słowa z wdzięcznością.
No tak, rzeczywiście postawa Angeli Merkel była bardzo pojednawcza. Czy mogła być to swego rodzaju reakcja na gazociąg rosyjsko-niemiecki?
Myślę, że można by to uznać za jeden z elementów działania kanclerz, dlatego że poprzez tę wizytę pokazała, że Polska jest liczącym się partnerem. No możemy sobie wyobrazić, że przy jednak nie najlepszych aktualnie stosunkach polsko-niemieckich kanclerz nie przewiduje w swoim, w swoim programie takiego spotkania nad Wisłą, co w moim przekonaniu byłoby dla stosunków polsko-niemieckich po zakończeniu jej urzędowania również niekorzystne, bo pokazywałoby pewne oddalenie, takie oddalenie, które, które jest na swój sposób pielęgnowane przez stronę niemiecką. Na pewno to, że podkreśla się, że Polska jest istotnym partnerem Niemiec właśnie w tym obszarze bezpieczeństwa, wskazując na, na te zagadnienia, jest istotne, bo jeżeli mówimy o, o Nord Streamie, to oczywiście mówimy o polskim, nie tylko polskim bezpieczeństwie energetycznym. To, że kanclerz o tym wspominała, no to znaczy pewnie, że możemy też przyjąć, że jest to pewien aspekt, czy mówi to w kontekście właśnie tych kroków rosyjsko-niemieckich.
Kończy się pewna era w relacjach polsko-niemieckich. Zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Moim gościem był dzisiaj pan doktor Mateusz Wiliński. Dziękuję serdecznie.
Ja również dziękuję.